Siema widzowie, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś jesteśmy sobie w Polish Car Driving. Na dziś mamy kolejny update'ik związany właśnie do śmieciarek. Mianowicie jak sobie przejdziemy, widzowie, do Discorda, to zobaczymy tutaj śmieciareczki. Mamy tutaj. I jak mamy tutaj te śmieciareczki, to mamy napisane: dodano ukryty wrak śmieciarki na mapie. Można go odnowić za siedemdziesiąt tysięcy, no siedemdziesiąt dziewięć i zachować jako tańszą opcję. No i mamy tutaj inne takie. Przechodzimy sobie do prac śmieciarza. Garbage Collection Job. Jesteśmy. Ja wam pokażę, jak zdobyć tą opcję, ponieważ jak sobie wejdziemy tutaj w sklep Zbigniew, mamy tutaj jakiś, to mamy tutaj właśnie ten wrak śmieciarki. Tak on wygląda. Jest to po prostu tańsza wersja tej śmieciareczki. No i jest trochę słabsza, jak widać. Ale dobra, ja wam pokażę, gdzie ona jest, gdzie ona się znajduje. No i po prostu pokażę wam, gdzie ona jest. Także wychodzimy sobie stąd. Musimy sobie iść tam. Zresztą trochę już, nawet wam przybliżę trochę. Widzicie, jak to wygląda? Widzicie, jak to wygląda, także ja tam sobie już idę. No i sobie idziemy po prostu. No i musimy sobie odnowić tą śmieciareczkę, aby ją po prostu mieć. I ona kosztuje siedemdziesiąt dziewięć tysięcy, także ja sobie tutaj przejdę. Możemy coś tam kliknąć, ale dobra. Weźmiemy sobie, klikamy E, przytrzymujemy właśnie właściwie E. No i mamy transakc-, transaction successful. No i dobra, jak już zapłaciliśmy, przechodzimy sobie tutaj do pana Zbigniewa, klikamy E. No i mamy najtańszą śmieciareczkę, taką zło-, taki złomowóz. Możemy sobie dać customową rejestrację, daję moją oczywiście, albo widzowie, damy moją rejestrację G jeden Sport. Co prawda nie wiem, jaki sport w tym, a mogę kolory zmieniać? Mogę. Czekajcie, damy jakiś taki, o, taki będzie git. W sumie nie wiem, czy on nie jest taki podobny. No i naprawiono właśnie, yy, widzowie, co naprawiono. Możemy sobie wziąć free roam, next, start. No i dobra. Wydaje mi się, że możemy sobie normalnie przejechać. Nie trzeba właśnie żadnej trasy brać. Tak wygląda ta śmieciareczka. Mamy tutaj napis A. No i mamy normalną rejestrację. A jak wpiszę sobie yty subik czy coś takiego, to właśnie nie widać. No i dobra, tak to wygląda. Zobaczmy. Możemy sobie F kliknąć. A nie, nie możemy, dobra, mniejsza. A mogę odpalić ją? Mogę, ona tak wygląda w środku. Także też nie wygląda źle. Ale dźwięk odpa-, odpalania ma super. No i inaczej wyglądają też zegary, jak można zauważyć, także można się nią kawałek przejechać. Tak wygląda właśnie ta śmieciarka.
Zobaczmy, czy zmienia du-, du-, długo biegi. Tak, tak samo długo biegi zmienia, jak właśnie możemy warning lights. O, ale tutaj mamy lepsze światełka trochę. Ogólnie fajnie się prezentuje ta śmieciareczka. Możecie ocenić ją sami w komentarzu właśnie. No i co? To był taki poradniczek, można powiedzieć, jak właśnie mieć tą śmieciareczkę. Także co? Wracamy sobie do tego miejsca, a właściwie to na wysypisko sobie podjedziemy, bo ta, bo ta ciężar-, y, śmieciarka jest właśnie z wysypiska bardziej niż z tego sklepiku. Dobra, trzeba biegi zmienić. Dobra, jedziemy. Dwójeczka. Dobra, trójeczka. Tutaj też stoi jakaś ciężarówka właśnie, ale nie wiem co to. Czekajcie, bo ja zapomniałam tam zjechać. Dobra, także tak się prezentuje ta ciężarówka. To był taki poradniczek. Y, Także co, ja Wam dziękuję widzowie bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się y, poradniczek spodobał. Y, No i co? Subskrybujcie, lajkujcie po więcej takich filmów. Wbijajcie na Discorda. No ja się z Wami żegnam z pracy śmieciarza jako śmieciarz. W jeszcze czapeczce świątecznej, co prawda, ale dobra. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Subujcie, lajkujcie, komentujcie. No i ja się z Wami żegnam. No i ja Wam mówię cześć. No i oczywiście cześć.